Zadają Państwo pytanie, czy kolonoskopia jest zabiegiem bezpiecznym. Oczywiście, jak każdy zabieg medyczny, może podczas takiego zabiegu wydarzyć się coś niepokojącego. Natomiast ryzyko wystąpienia jakichś poważnych powikłań jest mniejsze niż promil. Tak naprawdę to, o co Państwo pytają, czy można zrobić dziurę w jelicie. Oczywiście jest taka szansa, że coś takiego może wystąpić, natomiast ona jest znikoma. To jest rzadziej niż raz na dwa tysiące przypadków. Natomiast nawet jeśli wystąpi takie powikłanie, no to w takiej sytuacji mniej niż połowa wymaga czynności dalszych związanych z chirurgicznym leczeniem takiego powikłania. Czyli czy zeszyciem takiego, takiego miejsca rozerwania jelita, czy jakichś innych działań. Większość takich uszkodzeń może być zaopatrzona zachowawczo. Co to znaczy? Obserwacja, antybiotyki, dieta. Jeśli nie ma progresji, samo się to wyleczy pod obserwacją i nie trzeba wykonywać zabiegów. Podsumowując, czy kolonoskopia jest bezpieczna? Jak najbardziej. Jeśli pomyślimy o tym, że możemy uniknąć dużej operacji z powodu nowotworu, no to zdecydowanie jeszcze bardziej jest to wskazane, ażeby taką kolonoskopię diagnostyczną zrobić, zwłaszcza u osób po pięćdziesiątym roku życia jest to badanie przesiewowe i jak najbardziej wskazane i, jak już wspominałem, bezpieczne. Zapraszam serdecznie na konsultacje i po więcej informacji na moje media społecznościowe. Pozdrawiam.